Witam wszystkich, mam na imię Tomasz i zapraszam Was do mojego przydomowego warsztatu. Jedną z moich pasji są zabytkowe motocykle, które remontuję własnymi rękami. W tym filmiku chciałbym zaprezentować produkty marki Castolin, które mają szeroki wachlarz zastosowań dla każdego majsterkowicza. Ten włoski skuter, który tu widzicie, ma ponad czterdzieści lat. W tym wypadku zależy mi na zachowaniu jak największej oryginalności pojazdu, łącznie z lakierem i wszystkimi śrubami oraz nakrętkami. Niestety, w tym wypadku mamy problem z zapieprzoną nakrętką osi wahacza. Nie chcąc jej zerwać, postanowiłem podgrzać nakrętkę, a następnie ją odkręcić i użyję do tego zestawu do lutowania Castolin cztery tysiące Flex Pro na mieszance gazu Pro i tlenu oraz płynu zabezpieczającego Castostop Gel. W pierwszej kolejności zabezpieczam kapturkiem nakrętkę, którą za moment podgrzeję, a powierzchnie, które mogłyby ulec uszkodzeniu w kontakcie z płomieniem palnika, zabezpieczam, rozpylając płyn. Następnie uruchamiamy palnik. Ustawiamy odpowiedni płomień i podgrzewamy element. Żel, który osiadł na lakierze i innych detalach, całkowicie zabezpiecza przed płomieniem, więc nie musimy się martwić, że cokolwiek uszkodzimy. Podgrzana nakrętka powinna dać się odkręcić bez większych przeszkód. Aby pokazać Wam, jak skuteczny jest Color Stop Gel, zobaczcie ten prosty test. Z lewej strony naniosłem jego warstwę, a po prawej mamy surowe drewno. Temperatura płomienia dochodzi do około trzech tysięcy stopni. Inny poręczny model palnika to C T dwadzieścia siedem, który posiada regulację płomienia, zintegrowaną zapalarkę, blokadę pracy ciągłej. Palnik ten może pracować w każdej pozycji. Narzędzia, które zaprezentowałem, mają niezliczone ilości zastosowań, zarówno tych profesjonalnych, jak i hobbystycznych. Jedynym ograniczeniem jest nasza wyobraźnia oraz przestrzeganie zasad B H P. Pozdrawiam i dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.